Pociąg Intercity Osterwa ze stacji Szczecin do stacji Kraków Główny jedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
Syneczku zakochany, Boże, jestem tak dumna z was strasznie. Strasznie jestem z was dumna, naprawdę. Proszę, proszę, to jest za pamiątkę naszą.
Dwa tygodnie, e, ponad dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów zrobione, więc tego tysiąca no nie udało się dopiąć. E, no i co, pogoda dopisała, warunki świetne, no w większości pogoda dopisała, bez większych e, trudności. E, co jeszcze możemy powiedzieć?
No, porównanie takie dróg Polska, Niemcy, no jest duże jakby zderzenie tych rzeczywistości, że po polskiej, Polsce jednak dużo gorzej się jedzie, zwłaszcza po tych mniejszych miejscowościach.
W...
W Niemczech dobrym zaskoczeniem właśnie był też dużo ścieżek rowerowych, lepiej, lepsze traktowanie przede wszystkim rowerzystów. Także fajnie było zobaczyć tą drugą stronę yy, tego Europy.
No naszych sąsiadów, jak to wygląda właśnie, tak, tak, tak.
Tak, naszych sąsiadów.
Jakieś przygody po drodze pogodowo-sprzętowe?
E, tak, sporo. Dwa razy nóżka złamana, koło raz e, się, w momencie, kiedy nóżka się złamała, koło połamało szprychy. E, nauczyłem się w biegu centrować koło, bo normalnie tego nigdy nie, nie potrafiłem. Także e, się udało to w Berlinie, mieliśmy taką przygodę. E, trzy razy nas ulewa dopadła, ale to żeśmy jakoś sobie poradzili. E, co jeszcze takiego?
Wiatr też był prosto w oczy, trzydzieści czterdzieści kilometrów.
Wiatr, niesamowicie uciążliwy.
Ciężko było walczyć z tym wiatrem, także było parę takich dni, w których byliśmy na, zmęczeni od samego wiatru, nie od drogi. I to, to wykończało.
Tak, że raptem przejechaliśmy czterdzieści kilometrów, a człowiek już był wykończony, miał dość, no i się wściekał, no bo to ciągła, ciągła walka, bo jednak te tobołki to jak żaglówka. Eee...
Udało się rozpropagować akcję pomocy dla Maxa?
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak, ludzie się, bardzo dużo ludzi, najciężej było w Niemczech samych, bo Niemcy niekoniecznie rozmawiają po angielsku, że to był problem z komunikacją, eee, ale gdzieś tam zainteresowanie było, często się pytali, skąd jesteśmy i właśnie czy coś, jakby to chyba u nich jest na porządku dziennym, że jak ktoś tak jedzie, to promuje jakąś akcję, więc żeśmy właśnie dawali ulotki czy coś, także no miejmy nadzieję, że się udało, że się przyczyniliśmy jakoś do, do tej zbiórki.
Wyrazy wsparcia w mediach społecznościowych dodawały wam sił?
Tak, oczywiście dobrze było widzieć, że ktoś się interesuje tym naszym wyjazdem, że pozytywne komentarze jednak widzieliśmy i zawsze pod koniec dnia dobrze było sobie przeczytać, że jednak ludzie do, doceniają to.
No są ciekawi, są ciekawi kolejnych naszych zmagań i właśnie tego, co nas w danym dniu spotkało, bo były dni, no, w których właśnie mieliśmy problemy z internetem, no to od razu dostawaliśmy odzew, czy to od rodziny, czy od znajomych, czy coś się nie stało, bo oni są już no ciekawi, no bo zawsze o tej godzinie gdzieś tam już były zamieszczane informacje z naszej, z naszej wyprawy.